W kilku miejscach opowiadałem Ci o tym, jakim wielkim fanem jestem tworzenia agentów A I. W ostatnim tutorialu pokazałem między innymi, jak stworzyć takiego agenta, który będzie tworzył teksty na podstawie rozmów z czatem, ale ja bym chciał go teraz trochę usprawnić, to znaczy wysyłać dane na webhooka przez lokalną wtyczkę opartą na Google Chrome, żeby ten tekst powstał automatycznie, kiedy ja oglądając coś albo czytając, klikam wyślij. Więc tworzę sobie tutaj webhooka, następnie klikam Production U R L, pobieram sobie te, tego, ten adres, on zostanie automatycznie skopiowany i teraz w Claudzie wkleję ten U R L, a następnie napiszę głosówkowo, o co chodzi. Więc najpierw tutaj napiszemy webhook i teraz nagram głosowo. Chcę na powyższy U R L wysyłać informację o mm, aktualnym adresie strony internetowej, na której się znajduję, mm, oraz chciałbym, żeby był dodatkowy przycisk, który wysyła też e, zawartość zapamiętanego e, schowka, czyli pamięta na przykład pobrany e, tekst, który aktualnie skopiowałem. E, Chciałbym, żeby to były dwa osobne przyciski i chciałbym, żeby to wszystko było lokalną wtyczką do Google Chrome. Potraktuj mnie jak laika, poprowadź mnie krok po kroku, co muszę zrobić. Czyli najpierw napisz taką wtyczkę, powiedz mi dokładnie, w jaki sposób mam ją później wrzucić na dysk, żeby ta wtyczka zaczęła działać i przypomnę cel. Po kliknięciu wtyczki mam mieć do wyboru dwa przyciski. Wyślij e, artykuł albo wyślij U R L, czyli sam e, adres strony internetowej, albo wyślij U R L oraz zawartość e, skopiowanego schowka z Windowsa.
Partnerem kanału jest Useme, portal do rozliczeń dla freelancerów, Viral Media, produkcja i obsługa kanałów YouTube, Hostinger, bezpieczny i tani hosting dla Twojej strony.
No i teraz tak naprawdę odpalamy e, działanie Claude'a. Claude jest naprawdę pod tym względem turbo niesamowity, że te teksty, które zacznie tutaj przygotować, czy to będzie działo tutaj w tle, to jest coś po prostu niesamowitego. Jak widzicie, tak naprawdę ja nie wiem, co on dokładnie robi, w tym sensie, że nie do końca znam kod źródłowy, nie do końca potrafię go sam napisać, a dzięki temu, że mamy tutaj wsparcie sztucznej inteligencji, to możemy z tym zrobić naprawdę bardzo, bardzo dużo informacji. On teraz krok po kroku tworzy całą filozofię, całą metodologię, robi wszystko, co jest tam tylko potrzebne, aby móc ten proces wykonać. Zaraz pokażę Ci, dlaczego akurat w ten sposób to zrobiłem i dlaczego mi na tym zależy. I będzie to, myślę, bardzo proste, kiedy pokażę Ci zasadę funkcjonowania, jaka jest moja idea zaraz w kolejnym kroku. Ok, piszą się kolejne treści i mamy teraz instrukcję krok po kroku, co należy zrobić. Utwórz nowy folder, ja już go utworzyłem. Następnie wsadź tam kolejne pliki. Zapisz te cztery pliki, czyli manifest, H T M L, JSON i content i zainstaluj wtyczkę. No dobra, no to lecimy. Pobierz, pobierz, pobierz.
I pobierz. I teraz to, co zrobię, to po prostu te cztery pliki e, następujące po sobie wytnę. Ja utworzyłem sobie już folder, który nazwałem sobie moje wtyczki do Chrome oraz stworzyłem folder do webhooka, e, czyli taki prosta wtyczka, która będzie te rzeczy tutaj robiła i wklejam te cztery zawarte wcześniej pliki. OK. Lecimy w kolejnym kroku do instrukcji. Następnie, kiedy zrobisz, zainstaluj to w WordPressie. Aby to zrobić, wejdź na Chrome Extensions. OK, wchodzimy, jestem tutaj. Następnie uruchom tryb dewelopera, prawy przełącznik jest tutaj załączony. Następnie e, załaduj rozpakowane i wybierz folder, gdzie masz zapisane pliki. OK. Załaduj rozpakowane. Do webhooka wybierz folder. Spróbuj jeszcze raz. O, nie skopiowałem jeszcze jednego pliku. Więc wracam do pliku manifest kropka json, klikam pobierz. Już widzę dlaczego. E, nazwa tego pliku została nazwana nieprawidłowo. Musimy ją po prostu zmienić na manifest kropka json. OK. Zapisany. Wracamy tutaj. Spróbuj ponownie. E, nie dało się wczytać content kropka J S. No tak, bo content kropka J S zrobiło nam się ponownie content podmyślnik J S, a nie J S, czyli znowu musimy zedytować nazwę tego pliku. OK. Widzę, że popup kropka json też trzeba zmienić na popup kropka json i H T M L zmienić na jedno H T M L. Pop-up. OK. Klikam zapisz, teraz powinniśmy mieć wszystko. Spróbujemy ponownie. Zadziałało, jest webhook. Teraz po mojej stronie w plikach dodatkowych mogę sobie takiego webhooka tam po prostu znaleźć. Przypnę go sobie teraz do panelu. No i co się stanie, kiedy wejdę sobie na przykład na YouTube i wejdę sobie na jakiś ciekawy film, powiedzmy webinar, który ostatnio prowadziłem, czyli doświadczenie pacjenta trzy zero. No i teraz po kliknięciu tej wtyczki mogę wysłać U R L strony internetowej. I zostało on wysłany poprawnie. Kiedy spróbujemy zobaczyć sobie tutaj, to zaraz pewnie w N osiem N zobaczymy informację, że faktycznie takie informacje się tutaj pojawiły. Tak, coś wpadło, natomiast nie możemy tego zapisać do memory, ale mamy informację, że faktycznie zostało to prawidłowo wykonane. Mamy z jakiej wtyczki, jaki host, jakie dane zostały tam dokładnie wysłane. No i mamy adres U R L. Oczywiście agent nie wiedział, co z tym zrobić, więc nic z tym w tym momencie nie zrobił. A dlaczego zależało mi na tym, żeby też mieć ten drugi przycisk, czyli U R L oraz tekst. Więc możemy sobie zaznaczyć tekst, skopiuję go teraz do schowka, czyli kliknę kontrol C, kliknę wtyczkę i kliknę wyślij U R L plus schowek. I wysłane zostało to poprawnie. Znowu zobaczmy, czy te dane zostały wysłane prawidłowo. Jak widzimy ponownie agent pobrał te dane. Oczywiście agent teraz nie działa, nie będę go teraz konfigurował, żeby z tymi danymi coś zrobił, ale co do zasady teraz mogę po prostu sobie przejąć. No jak widzimy tutaj te dane zostały prawidłowo wysłane bezpośrednio z webhooka. Mamy wszystkie informacje, które są nam potrzebne, między innymi te, na których najbardziej zależało, czyli skopiowany tytuł tego filmu oraz adres U R L. No i teraz tak naprawdę mogliśmy tylko poprawić tego agenta, żeby mm, najpierw zrobić coś takiego, że tutaj dodamy sobie dodatkowy klocek i zrobimy sobie tutaj zmienną z której to utworzymy sobie po prostu jedną informację. Czyli mnie interesuje teraz tutaj w tej wtyczce zawartość koszyka. E, no i teraz mogę to sobie w jakiś sposób nazwać, czyli jak to coś ma się tutaj nazywać. No skoro to oczywiście nie jest prawidłowe rozwiązanie, od razu dla wszystkich osób, które będą tutaj e, marudziły, e, bo ten konkretny agent będzie oczekiwał danych takich, czyli JSON output. output. Zobaczmy, czy możemy w ten sposób to sobie też nazwać. Jeśli teraz zrobiłem to prawidłowo, to oznacza, że kiedy wrócę do YouTube'a, kliknę moją wtyczkę, kliknę U R L i schowek, zostało to wysłane prawidłowo, to tak naprawdę cały agent powinien pójść prawidłowo, czyli pobrać te dane. Znowu coś tam mu się psuje, no możemy to memory mu na razie usunąć. OK. A, bo nie mieliśmy tam session I D. Dobra, OK. To spróbujmy jeszcze raz. Wtyczka, wyślij U R L i schowek, wysłane, dane wysłały, zostały wysłane prawidłowo i spodziewał się innych danych. Spodziewał się danych w innym polu. A, to chyba coś skopiowałem po prostu nieprawidłowego, bo chodziło nam o inne pola. Możemy w takim razie tutaj po prostu na potrzeby teraz, no, nie, nie chciałem się zagłębiać za bardzo, ale chcę po prostu szybko pokazać, jak to może działać, że w tym miejscu możemy zamiast tego zrobić, nie czekać na dane, tylko po prostu zmienić sobie define below, czyli na co dokładnie czekamy, jaki format nam tutaj wpadnie i możemy tutaj sobie po prostu wkleić te informacje, które pojawiały się w poprzednim razie, że takim prompt userem może to być zawartość czatu, ale może też to być tak naprawdę z tego noda. Nawet to jest nam teraz tutaj niepotrzebne, możemy to, dobra, na potrzebę zostawmy schowek. Schowek, schowek, nazwijmy to sobie w ten sposób. OK. I teraz tutaj możemy sobie ten schowek po prostu dokleić, ale żeby to zadziałało, to ponownie musimy najpierw zapisać, ponownie wrócić do YouTube'a, kliknąć adres, wyślij U R L schowek, dane zostaną przetworzone, ponownie zostaną przetworzone błędnie, bo on nie wie, na co czekać, bo czeka cały czas na wiadomości z czata. Klikamy debug, unpin, wybieramy tutaj. No i nie mamy czatu, więc on nie może tych danych sobie pobrać, ale mamy przygotowane pole zatytułowane, coś tutaj się bardzo brzydko to wygląda. Nie wiem dlaczego, jeszcze raz wróćmy do edycji tego konkretnego pola. Miał to być schowek. A, okej, w drugą stronę. Tak, tutaj ma być co ma być, a tutaj ma być jako schowek. Dobra, dla uproszczenia po prostu sobie walimy ten krok. A to jest webhooka, po prostu pobierzemy informację, która nas interesowała, czyli clipboard, tak, albo z czatu e, JSON. To też powinno zadziałać. Sprawdźmy. Skopiujmy sobie ten tekst. Jeszcze raz.
I teraz, jak widzimy, rzecz przeszła prawidłowo, czyli zostało pole ustanowione. O, teraz tak naprawdę w tle to, co się dzieje, to po skopiowaniu tych danych e, automatycznie uruchomiła się cała automatyzacja pisania e, artykułu krok po kroku, w związku z czym e, automatycznie zostanie na podstawie tej zawartości, czyli tekstu, który skopiowałem, stworzony nowy artykuł, następnie opublikowany na WordPressie. W takim doskonałym jednym kliknięciu można to sobie zrobić. Myślę, że bardzo użyteczna rzecz, może się przydać też pozostałym użytkownikom. E, Ja takich lokalnych wtyczek popisałem sobie całkiem sporo. Dzięki temu mogę bardzo szybko pisać treści, albo zapisywać sobie notatki do mojej bazy w Notion, albo przesyłać do jakiegoś dalszej agregacji, modyfikacji, zmiany lub mnóstwa innych możliwości, e, których mogę sobie odpalić właśnie dzięki takiej lokalnej wtyczce wysyłania tego przez metodę na webhook. Mam nadzieję, że był przydatny. Jeśli tak, to zapraszam do obserwacji, do lajka, zostawienia jakichś informacji o tym, że materiał Ci się podoba i mam nadzieję, do zobaczenia.